Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik. Zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka Bloodborne. Ostatnio przemierzaliśmy kielich środkowego Ptumeru. Zabiliśmy trzech bossów. Czas ruszyć dalej. Na tej arenie zabiliśmy cienie Yharnam. Mamy nowego przeciwnika, Muchola. Nabija szaleństwo. Znajdujemy się w Byrgenwerth. Albert dużo nam opowiadał o tym miejscu. Jest to miejsce uczonych. Kolejna muchole. Czekamy, aż tamten odejdzie. Znowu mnie złapał. Nie odbierają życia, ale nabijają pasek szału. Zamknięte przez urządzenie. Zatem poszukamy urządzenia, które otworzy bramę.
Wysysacz mózgu i wglądu. Może uda się go zajść od tyłu. Próbował nas złapać i unieruchomić. Podbiec do nas i nas wyssać. Tajemne jezioro. Zmniejsza obrażenia tajemne. Nie otwiera się. W oddali widzimy przeciwnika, którego spotkaliśmy już w lochach. Atak ładowany był skuteczny. Znajdujemy wiedzę wielkiego. Przedmiot użyty daje nam dwa wglądu. Kolejny muchol.
Znaleźliśmy urządzenie, które blokowało bramę. Perłowy ślimak. Materiał do rytuału świętego Kielicha. Jesteśmy w swego rodzaju laboratorium. Tutaj mamy łowczynię, bardzo groźną. Najprostszym sposobem jest tutaj ją zwabić. Dostaliśmy w nagrodę błękitny eliksir. To daje niewidzialność. Otrzymujemy mundurek studenta i spodnie studenta. Możemy przyzwać tropiciela Henryka do pomocy oraz ucznia Mensisa Damiana. Drzwi zablokowane.
Kiedy księżyc wisi nisko, granice pomiędzy ludźmi a bestiami zostaną zatarte. Gdy wielki schodzi, łono zostanie błogosławione dzieckiem. Klucz do latrium. A to nie koniec jeszcze. Mamy skrzynkę, która służy za przynętę. Za nami muchol. Zdobyliśmy umiejętność wiedzy tajemnej. Pusta skorupa widziadła. Otworzyliśmy kluczem do latrium. Tam mamy iść. Poznajmy Williama, którego mogliśmy po raz pierwszy usłyszeć i zobaczyć po walce z pastor Amelią, kiedy dotyka się czaszki na ołtarzu. Teraz mamy krótki filmik, jak William rozmawia z Lawrencem. Oczy ma podobne do mucholi. Trzeba cię zabić.
Dostajemy runę oko. Dokonuje większej ilości odkryć. Runa przydatna do farmienia przedmiotów, farmienia klejnotów. Wyekwipuję sobie grudkę bestii krwi oraz papier pioruna. William wskazywał nam, żebyśmy tutaj poszli, dokonali skoku wiary. Więc skaczemy. Jezioro Księżycowe. Mamy bossa, który nas nie atakuje. Dopiero kiedy my go zaatakujemy. Ofiara zabita. Grudka krwi bestii jest naprawdę bardzo dobrym przedmiotem. Zadajemy naprawdę ogromne obrażenia. Jedyny problem to obrona, nie możemy dać się trafić.
Straszliwy płacz dziecka. W bibliotece pisało o narodzinach dziecka. Sekretny rytuał złamania. Tutaj widzimy stwora. To amygdala. Możemy dać się złapać.
Oh, Amygdala. Oh, Amygdala. <laughs> Have mercy on the poor bastard. <laughs>
Zostaliśmy przeniesieni do budynku auli. Dzięki kamieniowi migdałowemu jest to możliwe. Otrzymaliśmy go w zakazanym lesie, tajemniczego nieznajomego w chacie. Bez kamienia migdałowego nie przenieślibyśmy się tutaj i zginęlibyśmy. Dobrze, moi drodzy, tutaj zakończymy odcinek i zapraszam Was na kolejny. Dziękuję za oglądanie.